Kadar parlak <laughs> simpara nasul astar tuturo. Więc przetłumaczymy to, jak trzymać podszewkę z takim błyszczącym piaskiem, tak? I uśmiech. Więc odpowiadając na to pytanie, KOVAX. <laughs> Tak, proszę pana, KOVAX. Oczywiście chodziło tutaj na pewno o to, jak uzyskać powierzchnię z tak wysokim połyskiem. Te heksagony też pokazują, jak łamią się linie, gdzie się łamią. Czyli rozumiecie, nie muszę biegać aż tak z lampą. Czy ogólnie lampy nie mam. Zdolności do PDR-u to są takie bardziej blacharskie, gdzieś tam wypracowane po swojemu. Niektóre z nich, jak pokazał mi Mateusz potem, jak należy się dorobić, to widzę, że dorabiałem sobie roboty, bo rozklepywałem nie tam, gdzie trzeba, a to trzeba precyzyjnie, wtedy jest najmniej roboty. To jest taka trochę hybrydowa naprawa, muszę tutaj pozbyć się bardzo chamskich takich śladów młota. Dlatego też używam spotera. Spoter mój ustawiony, ogólnie bardzo często pytacie o spotery. Który jest dobry? Panowie, dobry jest taki, którego umiecie używać. To raz. Dwa. Zawsze interesują nas jak najniższe nastawy i czas zgrzewania. On ma być sekundowy. Więc najniższy prąd i potem sobie podjeżdżamy lekko w górę, lekko w górę do momentu, aż jesteśmy usatysfakcjonowani. Ponieważ zbyt długi zgrzew powoduje to, że raz, że tam wypala lakier, z drugiej strony, no to akurat to w dupie z tym. A dwa, że łapie nam więcej i nie tam, gdzie chcemy, przegrzewa. Potencjalnie nawet zgrzewik jest słabszy, jak jest taki przy ten, za długo. Jakbyście kiedyś przygrzewali bolce, tak pozwolę sobie w ramach takiego sekundowego szkolenia pokazać. Tutaj na przykład są bolce i to samo jest na poszyciu. Tutaj o. I Volkswagen ma to do siebie oczywiście, że takich bolców nie przysyła, tylko przysyłają wszystko oddzielnie. A więc bardzo często pracując w Volvo Volkswagenie musiałem przygrzewać takie bolce. Zauważyłem prostą zasadę. Przygrzeję raz z dobrym amperażem, dosyć krótkim czasem, mocnym prądem, jest ok. Jak się nie złapie, to już w tym samym miejscu nie mogę przygrzać. Każde kolejne to jest w ogóle odrywa się i tak dalej. Ktoś do mnie dzwoni. W ogóle już pomijając fakt, że to powinno być. Tak jak tu. Jest w swoim ustawionym miejscu i jest spokój. A w Volkswagenie jeszcze w ogóle trzeba szukać tego, żeby te metryczne móc przykręcić. I to zrywa praktycznie naprawdę powierzchnię.
Więc odcinek zaczyna się tytułem przygotowanie do wstawienia. Jak widać, jest poosłaniany. Kolegi od PDR-u, jeszcze go nie znam. Mam nadzieję, że okaże się równie dobry co Mateusz. I trzeba tu obskoczyć, zanim ja tu coś wstawię, tak? Bo będzie potrzebował coś naciągnąć, to mu naciągnę. Będzie potrzebował wyjąć puszkę, żeby łatwiej wejść, to mu zdejmę. Rozumiecie? Potem jest już po prostu trudniej. Dlatego potrzebuję takich ludzi od PDR-u na już. W sensie, że tam dzwonię i dzień, tak? A nie każdy... No każdy ma swoje plany, więc Mateusz też lata gdzieś indziej. A fajnie byłoby czasami mieć taki komplet. Więc będziemy myśleć na przyszłość, żeby mieć wszystko w jednym. Zacznę od przodu. Przygotuję sobie te dwie blaszki. Przemaluję je cynkiem sprayu z Innoteka. Na dole dam klej. Jak widać, trochę udało się naprawić ten próg, prawda? Kawał blachy. This is how you my... No tak, założyłem już poszycie, poprzyklejałem te wewnętrzne szkielety. Schnie, więc na razie nie mogę założyć. I tutaj umęczone te poszycie. Fachowiec od PDR-u nakleił naklejkę, żeby widzieć więcej. To też wyciągnięte. Jeszcze było chyba jakaś wniotka na drzwiach. To też załatwione. Tutaj to jest załatwione. No i tutaj ten racik będę musiał podciągnąć. Ale tak to jest. No cóż, niecięty, niespawany, tak? Bo mogłem też go spawać. Wtedy tu z tym nie miałbym walki. No ale byłby cięty i spawany. Poszycie. A to już tam niektórym siedzi na psychice, tak? Chociażby świadomość. No cóż, dla mnie ważniejszy jest efekt. I myślę, że będzie co pokazać. Spawanie otworowe. Tutaj zgrzewy. Tu spawanie otworowe pod spodem zgrzewy. I tutaj też to. Zapiąłem się w ten sposób, uratowałem jak mogłem. Tu zgrzewy, te poszycie. No i wyprowadziłem ten rancik tutaj pod lampą, że nie będzie trzeba tego budować z betonu. Oczywiście udało się też pozbyć tej wielkiej fałdy.
Tej ogromnej fałdy. Tej tutaj na górze też. Tutaj była fałda. A tutaj miejscami widać jeszcze ocynk. Te jaśniejsze to ocynk, więc z grubości blachy nie zeszliśmy praktycznie nic. <clears throat> Zrobione. Przyznam się szczerze, jestem z siebie dumny. Szczególnie, bo to przykładanie tego ślizgu tutaj, tej lampy, było bardzo niepokojące wcześniej, delikatnie mówiąc. Jak widzieliście, tu była bardzo duża locha i tu mi nie leżało, nic mi nie leżało. I należało to zrobić, żeby leżało. No i leży mega. Zero naciągania, naprawdę, tak jak przyłożyłem, tak leżą ślizgi. Więc, no cóż. Teraz tylko taka zagwozdkę mam, bo poskładałbym to tak, wiecie, na gotowe i oddał miał w dupie. Typu, wiecie, nadkola, nie nadkola, tam tapicerki, ale jedzie do Czarka lakierować, bo jednak się zdecydował, jednak Czarek nie jest za drogi, a jest drogi i bardzo dobrze, bo jest dobry. A wiecie jak to jest, zrobisz taniej, a i tak się przyczepią, tak jakbyś miał zrobić drożej, więc rób drożej. Ściągał. No właśnie. A tak to jeszcze ja będę musiał to składać. <laughs> Mimo że to klient za to nie zapłaci, no bo tak jest zwykle, tak. Blacharz oddaj, ma w dupie, tak? Bierze pieniądz i ma w dupie. I nie ukrywam, że to mi jest jak najbardziej na rękę, bo te wszystkie składanie, nieskładanie, niedziałające, potem jakieś światełko, potem trzeba rozebrać pół tapicerki i tracić ogromną ilość czasu, a niech ten czas traci ktoś inny. Po co mi to? Ja zrobiłem swoje, a takie składanie tego gówniuszka to już się może zająć ktoś inny. Potem najmę do kogoś <laughs> do tego. I tak muszę, i tak zawsze to robię. No cóż, więc tak, kończę, zjeżdżamy, coś tam jeszcze wrzucimy z nim, na pewno po robocie. Ma jeszcze kilka wgniotek, tak jak mówiłem, bądź nie mówiłem, jeszcze trzeba byłoby dać ze dwa koła, myślę, dla pederowca i każdy jeden taki, szczególnie te syfy po wyciąganiu, po tym, po wyszarpywaniu. No nie chce mi się z tym walczyć. I tak to za frajer wyciągnąłem, bo w ogóle nie było gadki o tym, a wyceniłem z góry, a potem klient mi tutaj wyżyguje, że no delikatnie mówiąc, że już pan powiedział cenę. Ja mówię, a pan oklejonym przyjechał, <laughs> jeszcze na lawecie go wyceniałem. Jest tak trochę z dupy, więcej tak nie zrobię, bo ilość pracy w ogóle to nie miało być na ramie robione. Tak? Nie wiem, czy to jest dla was zrozumiałe. Była taka przyciera, że tak wiecie, płotnik wymieni, drzwi wymieni, poszycie wstawi, z drugiej strony trochę poszycie naciągnie, wyklepie się z PDR-em i będzie super. Natomiast tutaj okazało się, że to naprawdę przyjęło.
No ale weszło i wyszło, prawda? Tutaj ta rama robi robotę, zarabia na siebie. I przy okazji zapraszam <laughs> wszystkich, słuchajcie, współpracuję z grupą TM Group. Mają na handelek ramy naprawcze, podnośniki kolumnowe i jeszcze chyba jest wyposażenie warsztatu. Na hasło Szymon Blacharz macie na pewno jakieś zniżki i zapraszam Was do tego, linki są w opisie. Tego przejrzę, jak to wygląda. No zobaczcie, tutaj macie spaw. Tu drugi, trzeci. Tutaj jest, tu czwarty. O, spadł ten kondom. Musiał założyć. Tutaj jeden właśnie z obserwujących na Instagramie z pierwsze 10. No. Zadał pytanie dosyć ciekawe, zaraz wam przeczytam. Bukadar parlak <laughs> Simpara nasul astar tuturo. Więc przetłumaczymy to. Jak trzymać podszewkę z takim błyszczącym piaskiem, tak? I uśmiech. Więc odpowiadając na to pytanie, KOVAX. <laughs> Tak, proszę pana, KOVAX. Oczywiście chodziło tutaj na pewno o to, jak uzyskać powierzchnię z tak wysokim połyskiem. I to są papiery, proszę państwa, Kovaxu. Cały sprzęt i jak zresztą na początku słyszycie, jednym z głównych patronów, sponsorów tego kanału jest firma KOVAX. Macie tutaj na przykład Super Azilex, czyli jest to papier na folii 400, 600, 800, 1000, 1200, 1500, 2000, 2,5 chyba się kończy. <clears throat> Mam akurat te ciemniejsze, to były świeżo używane, ale rozumiecie, one zapierdzielają dalej. To, co pokazywaliśmy też z Jurkiem i zrobię o tym specjalny odcinek. 2000, 2,5 tysiąca i tutaj linia Garuda, która konkuruje już naprawdę dosyć mocno z Cubitronem i powiem szczerze, jak dla mnie porównanie ceny do jakości i do wydajności przede wszystkim, Garuda wygrywa, więc na ten moment nie mam potrzeby kontaktowania się z 3M, jeśli chodzi o te papiery i przerzucamy się na Garudę. I oczywiście Azilexy, tak? Czyli te na folii i tutaj, a właśnie. I to jest w ogóle dla blacharzy, może dla lakierników też, ale głównie dla blacharzy najważniejsze, to papiery, to będzie chyba bliżej. Papiery, tak zwane maxkaty, na tą maszynkę, na rzep i tu jest 60, 80, 120, 180.
Mają układ ziarna jak boisko piłkarskie. Orlik. Bardzo agresywne. Jakbym teraz przejechał, zrobił sobie taką rysę, to nie wiem, czy bym z niej wyszedł. No długo bym musiał ryć mocno. Tutaj mamy maszynkę. Tak? Możemy jej używać jako polerki. Możemy jej używać jako, uwaga, maszynki do ściągania gum, bo można na nią nakręcić druciak. I co jest najważniejsze w druciaku? Potrzebna jest tam zawsze regulacja obrotów, czego nie ma w narzędziach na baterie zwykle, rzadko kiedy są. Ja w Milwauke nie mam i szczerze mówiąc czasami na to nakładam, ale muszę mieć baterię rozładowaną, bo na pełnych obrotach rzucam mnie drutami, potem wyciągam druty z ubrań, czasami z twarzy. Więc do tego oczywiście, no i oczywiście jako polerka, więc załatwia mi kilka tematów naraz, a te papiery są mega agresywne i wydajne. Nie wiem, czy zauważyliście, jadę i jadę, i jadę i jadę. Ile iskier widzieliście? No właśnie. Ciekawe, nie? Ile tych iskier poszło w szybę? A weźcie sobie coś innego i spróbujcie podobnie. Żeby wam tak opierdzieliło. Więc tak, te tematy będziemy przerabiać jeszcze później. Specjalny odcinek o tym zrobimy. Już dzisiaj zapraszam was do skontaktowania się z Jurkiem. Oczywiście serdeczne pozdrowienia dla wszystkich z Kovaxu, z Polski, z Europy i z Japonii. I gdzie tam oni się tam nie wcisną. Papiery jeszcze przerobimy sobie nie raz, nie dwa. Taki jest efekt końcowy. Ten efekt pozwala mi wejść na poziom wyżej, na 10 poziomów wyżej, tak? Odkąd skontaktowałem się z Jurkiem, on skontaktował się ze mną tak naprawdę w 2000 chyba tam 20, coś w tym stylu. Jak te papiery mi podłożył, ja wtedy zaczynałem gdzieś już działać na własną rękę, pojechałem z tym, jest taki filmik, może był kiedyś, chyba teraz jest dla wspierających. Tak czy inaczej, pierwszy raz użyłem tych papierów i zauważyłem, jak wiele jeszcze rzeczy po blacharce, nagle nawjechanie tam na te powiedzmy 800, już 800, 800 1000, jak bardzo zmienia ci perspektywę. Jak zaczynasz widzieć wszystko i nagle układa ci się w głowie, bo widzisz, że nie tyle, że tu jest dół, tu jest góra, tu jest dół i gdzieś ta cała wgniotka i całe te złamanie, całe te powiedzmy uszkodzenie zaczynasz rozumieć i to, co tu widzicie, to już jest praktycznie niewyczuwalne pod ręką, tak? To gdzieś tam przejeżdżając ręką, o coś tam jest i tak się zastanawiasz, gdzie jest góra, gdzie jest dół, tak? To już wtedy wprawa. Ale te papiery po prostu otwierają ci głowę, jako blacharzowi i gdzieś nawet wyciągając te wgniotki, wkładając gdzieś tam rękę, palcami wypychasz tę blachę, widzisz, jak się zachowuje, zaczynasz rozumieć te linie, jak one się układają. Polecam, <laughs> spróbujcie, wejdziecie poziom wyżej. No i do tego oczywiście maszynka, tak, ta jurkowa, kwadratowa, no jest mega. Ruch ma taki, w ten sposób zasuwa. No i wszelkie krawędzie, tak? Łuczki, nie łuczki, no. <laughs> Te paskudztwa, tak? Tutaj gdzieś takie krawędzie, papier 80 i dożynasz sobie tam, o właśnie, się nie świeci. Papier 80 i dożynasz sobie, żeby zrobić piękną krawędź dla lakiernika. I tu było spawane i lakiernik nie będzie musiał tego betonować. On to rzuca podkładem i koniec, tak? I ma wyprowadzone. Rozumiecie, o co chodzi. Dobra, dzięki i zobaczcie sobie te sprzęty.